Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest wicewojewoda łódzki, pan Piotr Cieplucha. Witamy serdecznie.
Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie.
Cieszymy się tym bardziej, że pan wojewoda należy do Solidarnej Polski, a miałem okazję tutaj z panem ministrem Ziobro robić wywiad i sekretarzem stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. Specjalnie pojechałem do Rzeszowa, żeby przed wyborami zrobić nagranie. Proszę powiedzieć o województwie łódzkim. Jakie są sukcesy działalności wojewody i, i, i państw, pana jako wicewojewody? Państwo współpracujecie,
Tak, współpracujemy już od wielu lat z panem wojewodą, znamy się jeszcze z czasów studiów. Ja jestem od miesiąca na tym stanowisku i zostały mi powierzone zadania, którymi zajmowałem się wcześniej w Urzędzie Wojewódzkim, czyli polityka społeczna i nadzór nad systemem oświaty.
czyli młody wojewoda.
To jest niezwykle ważne, ponieważ województwo łódzkie jest obecnie, i to już od kilku lat ten trend się utrzymuje, tym regionem w Polsce, który ma największy odsetek seniorów, osób po sześćdziesiątym roku życia i trzeba się na tym skupić. Ja wcześniej też zajmowałem się właśnie polityką senioralną. Łódź z kolei jest najstarszym dużym miastem w Polsce, najstarszym pod względem liczby seniorów. Także jest liderem, jeżeli chodzi o liczbę osób niepełnosprawnych w naszym kraju. Dlatego na tych problemach trzeba się skupić. Niestety samorząd miasta Łodzi i generalnie samorządy trochę po macoszemu nadal traktują te kwestie.
No właśnie, jak wygląda ta współpraca z samorządem łódzkim, bo wiemy, tam jest przewaga P O i pani, e, która zarząd, zarządza, czyli Lewica i P O.
Pani prezydent Hanny Zdanowskiej, tak. I Lewicy, bo Lewica jest współrządząca tam.
Oni się chyba skupiają bardziej na sprawach związanych z gender i tak dalej. No właśnie, jak to wygląda?
Tak. Znaczy, jeżeli chodzi jeszcze, wracając do spraw społecznych, to one są całkowicie odsunięte na boczny tor, gdzie Łódź jest właśnie tym miastem, które najbardziej dotknęło przecież bezrobocie i wszystkie negatywne skutki wynikające z bezrobocia strukturalnego, czyli wysoka przestępczość, czyli emigracja zarobkowa młodych ludzi. Zamiast skupiać się na właśnie rozwiązywaniu tych problemów, czy problemów seniorów, to pani prezydent w zasadzie wszystkie środki, którymi dysponuje, no to, to, to przekazuje je na tak zwane twarde inwestycje, czy na współpracę z biznesem, całkowicie tą stronę społeczną pomijając. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest to, o czym mówił właśnie przed chwilą ksiądz, czyli skupienie się na sprawach, które zupełnie nie powinny mieć związku z samorządem, czyli chociażby uchwały taka jak ta sprzed dwóch miesięcy, którą promował przewodniczący Rady Miejskiej, który wywodzi się z Nowoczesnej. Uchwała całkowicie niezgodna z polskim porządkiem prawnym, z polską konstytucją. Uchwała zakazująca wjazdu furgonetkom, które mają na sobie treści antyaborcyjne, furgonetkom pro-life. Rada Miejska w Łodzi, czy większość w Radzie Miejskiej w Łodzi, bo w opozycji są radni Prawa i Sprawiedliwości, którzy od początku głosowali przeciwko tej uchwale. Argumentują to tym, że są to treści drastyczne, że to są treści, które widzą również między innymi dzieci i że są to treści, które atakują chociażby tak zwane mniejszości seksualne.
No ale panie wojewodo, tak?
Wojewoda uchylił tę uchwałę. <laughs> Właśnie, wojewoda stwierdził nieważność tej uchwały od początku, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o wolność wypowiedzi, wolność słowa.
Czyli jest skuteczne to, tak, uchylenie?
Tak, tak, ta uchwała nie obowiązuje. Poza tym, jeżeli ktoś czuje się urażony treścią jakiejś reklamy, to przecież może dochodzić swoich praw na drodze sądowej.
Na drodze sądowej.
Oczywiście, że tak.
Kiedyś, no wspomnę tutaj, jak do kardynała Wyszyńskiego, błogosławionego, zwrócili się ludzie, mówiąc, że jakiś jezuita, chyba jezuita, no nieważne, misjonarz, wyświetla filmy ukazujące brutalność tego niszczenia życia, zabijania dzieci. On, że ludzie mdleją. On mówi, lepiej, żeby mdleli, niż mieliby to robić, bo to jest do, dopiero brutalna, e, brutalne wtargnięcie e, właśnie w to e, dziecko bezbronne, które jest kawałkowane, czy tam zatruwane solą i tak dalej.
No oczywiście.
O tym się nie mówi, ale pan wojewoda wspomniał o tym, że tam uważają, że te furgonetki pro-life, że ukazują drastyczne rzeczy, ale zobaczmy, co się dzieje na tych marszach czarnych, na czarnych marszach. Roznegliżowani ludzie, mężczyźni się całują i tak dalej, no, no, no żenujące.
Albo to, co się działo na strajku kobiet, gdzie były niszczone zabytki, zwłaszcza kościoły, ale nawet nie tylko świątynie, generalnie wiele zabytkowych budynków, gdzie trzeba było ogromne środki przeznaczać na to, żeby oczyścić je z, z napisów, gdzie na przykład w Łodzi trzeba było ustawiać specjalne straże, na przykład Związek Strzelecki, Strzelec, najstarszy kościół w Łodzi Świętego Józefa, jeszcze drewniany, musiał obstawiać z obawy właśnie przed podpaleniem, ponieważ już w Łodzi kiedyś mieliśmy taką sytuację, że jeden z zabytkowych drewnianych kościołów został spalony.
Hmm. Panie wojewodo, chciałbym jeszcze o taką rzecz zapytać, między innymi karta rodziny.
Prawdopodobnie przez podpalenie właśnie.
Bo jeden nawet, nie pamiętam teraz, wiceministrów PiSu napisał do, do wielu samorządowców, żeby zrezygnowali z promocji karty rodziny, którą prolongował Jan Paweł drugi Święty, dlatego, bo nie dostaną środków unijnych. No żenujące. Jakie jest pańskie stanowisko na ten temat? Karta rodziny, tak ważna rzecz. Promocja rodziny, a nie lewactwo.
Tak, ja <clears throat> widziałem to pismo jednego z właśnie z wiceministrów, który apelował do samorządów, zwłaszcza do sejmików województw, ale nie tylko, do innych samorządów również, by uchylono całkowicie te samorządowe karty praw rodziny, tak by pozyskać środki. No dzisiaj z perspektywy czasu widzimy, że Unia Europejska czy Bruksela środki będzie dzieliła według własnego uznania i nie ma znaczenia. Dzisiaj żądają, żebyśmy uchylili samorządową kartę praw rodziny, po czym Komisja Europejska stwierdza, że na podstawie tego, że Polska w jakiś sposób łamie praworządność, która przecież jest niedookreślona w przepisach, to i tak nie otrzyma tych środków. Więc widzimy, że te wszystkie działania nie miały wówczas sensu. Niestety większość samorządów uchyliła te samorządowe karty praw rodziny. U nas w województwie łódzkim została zmieniona ich treść, choć radni Solidarnej Polski, czy w zasadzie jedna radna, pani Ewa Wędrowska, która jest autorką tej łódzkiej samorządowej karty praw rodziny, głosowała przeciw. Jeden z naszych radny, pan, radnych, pan Edward Kiedos, zagłosował za zmianą treści tej uchwały, po czym pan prezydium Solidarnej Polski, zarząd główny zdecydował o wykluczeniu go z grona członków naszego ugrupowania, podobnie jak zawieszeni zostali ci radni, którzy w Sejmiku Świętokrzyskim wstrzymali się od głosu z kolei.
Bardzo dobrze.
Także ta odpowiedzialność jest później egzekwowana przez władze naszego ugrupowania, choć jest to wiadomo, że z niekorzyścią, jeżeli chodzi o liczbę naszych reprezentantów, ale pan minister Zbigniew Ziobro kładzie nacisk na te kwestie, kwestie właśnie ideowe, kręgosłupa ideologicznego i
No zresztą y, wiemy, że, y, że nie patrzy tylko na fundusze, bo i tak y, Unia Europejska co zechce, to zrobi.
oczywiście.
Wiemy, jakie są tam przekręty, między innymi w C U E, jak tam popijawę robili, układali sobie rzeczy, to oni będą nam narzucać teraz co, jak.
Tak, no ostatnie wydarzenia to pokazały.
Drodzy Państwo, przecież to, co, co robi pan minister Ziobro, to jest super, bo powinniśmy mieć prawo klarowne i prawników. I, i tyle, mamy się sprzeciwiać tej złej ideologii brukselskiej.
Poza tym argumenty, które ja widziałem w piśmie właśnie jednego z wiceministrów funduszy i polityki regionalnej, nijak się miały na przykład do łódzkiej karty praw rodziny, gdzie nie było ani słowa o L G B T, Nie było ani słowa, w zasadzie tam była tylko afirmacja rodziny jako podstawowej komórki społecznej i zwrócenie uwagi na to, uwagi na to, że jeżeli Europa jako kontynent starzeje się, mamy negatywne trendy demograficzne. Polska i tak całkiem nieźle wypada na tle Europy, ale i tak jest jeszcze u nas źle pod tym względem.
Tak, zgoda.
No to powinniśmy promować rodzinę jako tą podstawową komórkę, która może nas wyciągnąć z tego kłopotu.
Przecież to, no Polska jest katolicka, mówi się dziewięćdziesiąt procent ludzi ochrzczonych, to my mamy wstydzić się wiary, mamy wstydzić się tego, że rodzina jest podstawową komórką społeczną, to jest prawo socjologiczne, praktyczne.
Oczywiście, że tak.
Jeżeli nie będzie zdrowej rodziny, to nie będzie rozwoju demograficznego, a to jest ważne i chwała dla Solidarnej Polski, że państwo występujecie w obronie tych wartości. Jeszcze kilka słów chciałem zapytać o, o granice, ostrzeżenie granicy i tak dalej. Niektórzy atakują, atakują tych żołnierzy, którzy nawet przez święta będą bronić granicy.
No to jest niedopuszczalne. Ja bym chciał powiedzieć również jako osoba, która od wielu lat blisko współpracuje z panem ministrem Ziobro, który jest ministrem sprawiedliwości, byłem jego asystentem, że groźby, które były formułowane przez niektórych polityków opozycji, że funkcjonariusze czy żołnierze będą pociągani do odpowiedzialności po zmianie rządów, nie mają racji bytu. Wszystkie rozkazy, które wykonują żołnierze czy funkcjonariusze rozmaitych służb, są zgodne z przepisami i powinny być wykonywane nie tylko z przepisami polskimi, ale i unijnymi. My dzisiaj bronimy granicy Unii Europejskiej i politycy totalnej opozycji w zasadzie sprzeciwiają się, sprzeciwiają się swoim kolegom z Niemiec, Francji i innych państw, którzy chcą, by Polska właśnie szczelnie tej granicy broniła, czyli zaprzeczają sami sobie.
Czyli to jest w interesie całej Unii Europejskiej.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Zresztą udało się trochę tą sytuację załagodzić. Część tych państw Bliskiego Wschodu sama zwróciła się po swoich obywateli, chociażby właśnie Irak, gdzie wiele samolotów już z powrotem tych ludzi oszukanych w większości to są ludzie, którzy zostali oszukani przez przestępców, którzy próbowali ich przemycić na zachód Europy, wróciła do swoich domów, chociaż tam wielu również jest w tym gronie osób, które mają niecne zamiary, które nie chcą się osiedlić i dostosować się do naszego kręgu kulturowego, tylko chcą siać szkodliwe ideologie terrorystyczne, czy po prostu reprezentują organizacje przestępcze, bo również tacy ludzie w tym gronie się znajdują, ale podejrzewam, że zdecydowana większość to niestety, ale ludzie oszukani przez właśnie przemytników, tak?
No zgoda.
Także tak to wygląda dzisiaj. Cieszę się, że trochę ta sytuacja się uspokoiła. No niepokoi mnie koncentracja wojsk na granicy rosyjsko-ukraińskiej. Te nasze relacje z naszymi sąsiadami, ostatnio z Ukrainą też mamy kłopoty chociażby gospodarcze, gdzie są blokowane nasze nasze, nie nasze, no nasze pociągi transportowe, bo to są pociągi należące do P K P, które przewożą część towarów, które z Chin tym szlakiem właśnie jedwabnym są przerzucane później na zachód Europy. I to jest taki szantaż trochę stosowany w stosunku do naszego kraju, żebyśmy zwiększyli liczbę zezwoleń na, dla ciężarówek ukraińskich, które no, również się tym tranzytem zajmują, ale no, musimy też tak prowadzić tą naszą politykę, żeby pewne kwestie odsunąć na bok, no i, i pilnować tego zagrożenia największego, czyli w tej chwili, czyli zagrożenia rosyjskiego.
Ale z drugiej strony ja pochodzę z Przemyskiego, taka wioska Orły. Tam Ukraińcy straszne rzeczy robili.
Tak.
Był taki film Uny w Bieszczadach.
Tak.
I polityka, polityka również międzynarodowa nasza, która nie zawsze jest najlepsza, e, powinna domagać się od Ukrainy, żeby nie było promowania ideologii banderowskiej.
Tak.
I koniec. I, i, i musimy współpracować i tyle.
Stąd trochę proszę zauważyć, że w ciągu ostatnich kilku lat nastąpiło ochłodzenie tych relacji. To już nie jest tak, że Polska bezinteresownie pomaga Ukrainie.
Tak.
Teraz tyle tylko, że Ukraina też zwraca się o wsparcie do innych państw, na przykład do Szwecji czy, czy do Niemiec. Także to trzeba też odpowiednio wyważyć i faktycznie zgadzam się z tym, że jeżeli chodzi o politykę historyczną, to tutaj nie ma miejsca na ustępstwa. Z drugiej strony musimy też zwracać uwagę na to, znaczy mieć pewną hierarchię zagrożeń, tak.
Mus- I musimy szanować się, po prostu musimy szanować się i koniec.
Brać, tak, szanować się i brać pod uwagę też właśnie hierarchię pewnych zagrożeń, że w chwili obecnej no, najbardziej niebezpieczna jest dla nas no, ekspansja rosyjska, tak.
Jasne. Moskwy, nie, nie ulega wątpliwości. Panie wojewodo, dziękuję za obecność. Chciałbym, żeby na koniec pan skierował do e, tych, którzy nas oglądają i, i teraz przed świętami, na święta, niedługo zbliżają się święta, e, do tych, którym pan posługuje, między innymi w województwie łódzkim, no, jakieś przesłanie na święta.
Tak, również dziękuję za zaproszenie, a wszystkim widzom portalu prawy kropka p l życzę błogosławionych, rodzinnych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Życzę również, by przyszły dwa tysiące dwudziesty drugi rok obfitował właśnie w pomyślność, szczęście dla Państwa i by był lepszy od obecnego roku.
Dziękuję, panie wojewodo. Państwa moim gościem był wicewojewoda łódzki, pan Piotr Cieplucha z Solidarnej Polski. Szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.